Dzisiaj będzie film w stylu spawareczka Szeka. Wymieniamy tłumik. Witam wszystkich i zapraszam. Dobry, od dołu. Jak widzicie, tu to jest takie ładne wycięcie na tłumik, a tu w zderzaku już tego nie ma. Stwierdziłem, że to wytnę. Nie nagrywałem filmu z ustawiania tego tłumika, bo to była masakra, ale widzicie, jak lubię, że musiałem ułożyć. Jest tak, jakbym chciał. Teraz robimy rurę. Zamontowałem rurkę z powrotem. Już bez tłumika. Brakuje mi tyle. Uważam, że odcięcie tego, co tu było, było dobrym pomysłem. Brakuje niedużo. Tu sobie naciąłem, zaznaczyłem, gdzie natnę. Zrobię z tego kolanko. I z tego, co odciąłem z tego tłumika, wytnę już tu chyba kolanko i powinno się spasować. No dobra, rurkę już przyciąłem, poszlifowałem, pospawałem, poszlifowałem. Wyciąłem sobie taki kawałek ze środka. I on będzie tak ładnie sobie siedział. Tak jest tutaj sporo zapasu, ale to nie przeszkadza. Za chwilę łapiemy i zostaje już tylko obspawać, a później wieszać. No a tak to wygląda finalnie. Zająłem się pracą i zapomniałem o nagrywaniu. Więc tak to wygląda, a jak brzmi, to jest na filmie. Zapraszam. Trzymajcie się, cześć.